Z tej strony Guciak pięćdziesiąt cztery, witam was w kolejnym odcinku z gangsterskiego życia na tym kanale. Jest to odcinek trzeci. Tak, chyba najbardziej oczekiwana, oczekiwany odcinek z danej serii od długiego czasu. Jest to chyba najbardziej lubiana seria na tym kanale. Swoją drogą, jeżeli nie macie co napisać w komentarzach, to w komentarzu albo w komentarzach, to napiszcie właśnie, jaka ulubiona seria wasza jest na tym kanale. Jak widzicie, tutaj zrobiłem nawet specjalny napis dla was, byście wiedzieli, co robić, ale dobra, mniejsza z tym. I co w dzisiejszym odcinku? Zaraz już pokażę wam nowe autełko, które specjalnie na ten odcinek se stuningowałem i zakupiłem. Czekajcie. Rate mikrofona. Jeżeli był, to sorki, ale musiałem se dostosować mikrofona. Yy, tak poza tym, no to oczywiście, tak jak powiedziałem. Yy, nowe autko, które już wam zaraz pokazuję. Także utworzyłem swój gang. Link w opisie do niego możecie dołączyć. Yy, no a teraz pokażę wam jeszcze dzielnicę naszego gangu, więc zaraz widzimy się już w prezentacji naszego auta. Prezentuje się to autko i napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Bo jak dla mnie jest naprawdę kozackie i bardzo pasuje właśnie do klimatów tej serii, czyli do takich gangsterskich klimatów. Ja już wam y, tutaj jadę pokazać właśnie naszą miejscówkę. Naprawdę są to właśnie kolory ekipy, czyli czerwony z białym. Właśnie tutaj bardzo podoba mi się też ta kreska na środku, która bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, bo ostatnio ta kariera Tottenhamem była krótka. Nie pamiętam, ile wyszedł ostatni odcinek gangsterskiego życia, bo był daleko. I następne odcinki, wow, sorki, teraz troszkę zarysowałem, gangsterskiego życia będą właśnie z ekipą. No i napiszcie, z kim byście chcieli takie gangsterskie życie, nie wiem, pewnie sobie, ale może kogoś innego się ogarnie. Wiecie, tutaj tak jakby na przepisy, by nie budzić podejrzeń. No i teraz Zobaczmy naszą y, dzielnicę. No i tak, tutaj właśnie <laughs> wziąłem z uwagi na to takie fajne rondko, bo takie właśnie rondo kojarzy się właśnie z Ballasami. I tutaj chciałbym, by w mieście właśnie to rondo kojarzyło się z czerwonymi krowami, bo tak nazywa się mój gang w wersji polskiej. Jak widzicie, mamy, mamy fajną dzielnicę. Jest tutaj miejsce, z którym można skojarzyć nasz gang. No ale brakuje jeszcze ekipy, ale tą ekipą będziecie właśnie wy. I teraz widzimy się już w chacie, by nie przedłużać zbytnio. Jak widzicie, tutaj po, powitała nas piękna, tak jakby twarz jakiegoś ziomka. Tak poza tym fajna plazma. Tutaj fajnie świeci słońce. Na, naprawdę ta chata wygląda fajnie. Tutaj jakaś kanapa w miarę ekskluzywna. No jak na to, że sto pięćdziesiąt tysięcy i nie jest to chata z napadami. No to yy, jest naprawdę spoko chata. Teraz się oczywiście napijemy, bo oczywiście od, odcinek na to impreza. Swoją drogą jutro na kanale spodziewajcie się lekkiego szoku, będzie naprawdę ciekawy odcinek. Ja już nie mogę się doczekać. Jestem także ciekaw, jak się przyjmie, więc tak prezentuje się ta chatka. Mamy tu jeszcze jakiś pokój chyba. A, to jest wyjście z mieszkania. Tutaj jest jakiś pokój. Tak. Aha. Okej. Dobra. Tak, tak, takie, wiecie, by się wyluzować, no. Okej. Więc teraz co? Widzimy się już w aucie i jeszcze gdzieś... A, jeszcze pokażę wam garaż. Chyba jak każdy właśnie z tych, mamy tutaj jakieś części. Tutaj stoi, pamiętacie, z jednego z odcinków Pegassi S K i on jest w tym garażu, ponieważ jest właśnie też w barwach naszej ekipy. Dlatego go właśnie tu dałem. Ściągnij teraz to, ściągnij. Dobrze. Okej. No i cóż. Teraz możemy już powrócić do Glendala. Widzicie, zmierzamy już do naszego Glendala. Mam nadzieję, że <clears throat> miejscówka wam się podoba. W ogóle taki pomysł, oczywiście link do ekipy macie, tak jak wam powiedziałem w opisie. No i cóż, co teraz zrobimy? Myślę, że skoro to jest gang, to fajnie byłoby udać się do jakiegoś sklepu z bronią, ale by już nie przedłużać, to po prostu zaraz się widzimy. Jeszcze z wami pogadać. Bo w sumie nie dość, że jutro na kanale bardzo fajna rzecz. Myślę, że wam się spodoba, bo mam ciekawy naprawdę pomysł. To w następnym odcinku właśnie gangsterskiego życia.
Będzie naprawdę też ciekawy pomysł, bo naprawdę mam już nazbieranych tych pomysłów do gangsterskiego życia. Właśnie na piąty czy nawet szósty odcinek już mam zaplanowany, więc teraz tylko wszystko powrzucać, tylko oczywiście muszę mieć z kim nagrywać, więc jak ktoś chce być na odcinku i ze mną nagrać coś, dołącz się teraz, no to oczywiście link do ekipy w opisie, a także może dać znać w komentarzu. I co byśmy tu mogli kupić? Mamy granaty, ale to nam nie będzie potrzebne. O, gaz łzawiący na pewno się przyda tutaj na jakieś tutaj z miejscowymi tam walki. Tak to nam się reszta niezbyt przyda. O, no, toporek może być, może być fajny, więc go weźmiemy. Toporek. Na jakieś tutaj musimy ulepszenia kupić do broni. Do miniguna możemy kupić amunicję. Całą, nie całą, trochę. No, tyle powinno starczyć. E, Okej. Co jeszcze byśmy mogli kupić? Może spadochron jakiś zapasowy? Nie wiem. Czarno-żółty, a można ustawić y, zielono-czerwony spadochron mamy. Plecak na spadochron. O! To nie jest Polska, ale nie przypominam, nie będzie tutaj Polski, coś mi się wydaje. Ale fajnie by było. No bo o, jest polski, go mam nawet ustawiony, więc spoko. A podstawowy spadochron. Oczywiście też czerwony. Więc cóż, teraz widzimy się. Albo po co mamy się widzieć? Przecież zaraz już tutaj dosłownie będziemy mogli wyjść. Weźmy sobie nasz toporek, przetestujmy go. Czy jest dobry, dobrze naostrzony. No może z takimi gangsterami to nie. Jest git, od razu uciekli. Więc dobrze. Cóż byśmy teraz mogli zrobić? Słuchajcie, umyjmy nasz wóz. Tak dla beki, bo tak to nigdy... Da się? Bo nigdy w G T A nie myję <laughs> sobie tych aut, bo tak dla mnie bez, bez sensu i strata czasu, ale na tą serię bym sobie go umył, ale nie można. Nie wiem czemu. Słuchajcie, postanowiłem, żeby przyjechać mm, właśnie do sklepu z ubraniami i przebrać się jakoś na kolor ekipy, czy coś takiego. No więc cóż, zacznijmy od bluzek, może po prostu jak już cały się przebierze, to się zobaczymy. Tak prezentuje się nasz Roman nowy, przerobiony, że tak powiem. No może nie są to jakieś barwy naszego gangu, ale fajnie wygląda właśnie tak gangstersko i przez następne odcinki właśnie w takim stroju będzie się prezentował. Może wyłączmy lampę, bo wszystko tak wygląda z tą zbitą lampą. No i cóż, na koniec odcinka myślę, że jeszcze wrócimy tutaj na dzielnię, bo już myślę, że nie ma za bardzo co ogarniać. W następnym odcinku, jak pojawi się jakaś ekipa, to zrobimy, myślę, jakąś ekipową akcję czy coś. Oczywiście spodziewajcie się jutro takiego trochę boom odcinka. Tak, jakiegoś boom odcinka. No i cóż, no mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Był to takie może trochę przedstawiające, co się będzie działo w następnym odcinku. Ja tym razem Glendala już zaparkuję w garażu. Napiszcie też, czy podoba Wam się ten Glendala i w ogóle podobał się dziś odcinek. Jeżeli tak, to zostawiajcie te łapeczki. Myślę, że jak dobijecie mm, do godziny czwartek, yy, czwartek, tak. Jak dobijecie do godziny mm, czternastej w czwartek yy, piętnaście łapek, to w czwartek ukazuje się odc- kolejny odcinek z gangsterskiego życia. Trzymajcie się. No i na razie. Piona.